Cześć, tu Kamila Jasia. Zapraszamy Cię na drugi film z cyklu poświęconego endometriozie. Dzisiaj zajmiemy się postawą ciała, która jest kluczowa tak naprawdę w walce z każdą dolegliwością, ale w tym przypadku również bardzo, bardzo ważna, ponieważ będzie wpływać na to, jak oddychasz, jak ustawia się Twoje ciało w przestrzeni, na długość oraz napięcie wszystkich tkanek, na dystrybucję ciśnienia śródbrzusznego, na całe Twoje ciało. Zaczynamy. Stań sobie w lekkim rozkroku, mniej więcej na szerokość bioder. Zaczniemy od stóp. Na stopach mówimy, że mamy trzy punkty podporu. Piętę, pierwszą oraz piątą kość, głowę kości śródstopia. Czyli na początku ustawiamy się na piętach, dociskamy je do podłoża. Następnie na głowie pierwszej kości śródstopia doklejamy piątą głowę kości śródstopia, czyli to są takie te kosteczki, które czujesz pod palcami. Spróbuj rozlokować swój ciężar ciała na stopach w tych trzech najważniejszych punktach i powolutku opuść palce. Teraz, kiedy czujesz, że Twoje ciało mniej więcej równomiernie opiera się na obu stopach, delikatnie ugnij kolana i będziemy miednicą szukać neutralnej pozycji. Zacznij sobie od delikatnego takiego bujania w przód i w tył, tak żeby rozluźnić swoją miednicę. Delikatnie pochyl ją w przód, minimalnie i wyprostuj lekko kolana. Wtedy ono sama powróci do takiej neutralnej pozycji, ani za bardzo podwiniętej, ani za bardzo pochylonej w przód. Następnie ściągnij sobie łopatki przez takie rozluźnienie barku. Pamiętaj, żeby nie napinać liny karku, nie unosić ramion, nie ściągać sztucznie ramion w tył. Ściągasz łopatki w tył i w dół po tylnej ścianie klatki piersiowej. Minimalnie wysuwasz mostek w przód i w górę, cofasz odrobinę brodę, rozluźniasz ramiona, rozluźniasz szyję, tak żeby pozycja nie była sztuczna i spokojnie oddychamy. Wykonaj 3 oddechy dolnożebrowe, czyli prowadzisz powietrze do dolnej części klatki piersiowej. Możesz ułożyć sobie dłoń na żebrach, jeżeli to wciąż pomaga Ci w prawidłowej pracy przepony. Weź spokojny wdech nosem i wydłużony wydech przez usta. Możesz zatrzymać bezdech na 2 sekundy i znów wdech i dłuższy wydech.
Jeszcze jeden wdech. Pamiętaj, żeby nie unosić barków. I wydech. Nie napinać karku. Przy wydechu powinnaś czuć delikatne napięcie przedniej ściany brzucha, mięśni brzucha, delikatne napięcie podbrzusza.
Pamiętaj, że utrzymanie prawidłowej postawy ciała nie jest takie proste. My w fizjoterapii nazywamy to nawet reedukacja napięć mięśniowych, co oznacza, że bardzo wiele osób, na przykład, które długo pracują na siedząco, mają zaburzoną równowagę między mięśniami, na przykład między przednią a tylną częścią, <clears throat> między przednią a tylną taśmą mięśniowo-powięziową. To samo dzieje się, kiedy coś nas boli. Pamiętaj o tym, <clears throat> że po operacji, kiedy blizna jest w okolicy podbrzusza i kiedy delikatnie tutaj ten obszar jest zaburzony, jeżeli chodzi o czucie, jeżeli wcześniej występował w tym rejonie ból, to zawsze idziemy do zgięcia, zawsze zamykamy się, bo wiadomo, że z bólem nikt nie chodzi z otwartą klatką piersiową. Dlatego też zwróć uwagę na to, że wcześniejsze Twoje zachowania, wcześniejsza Twoja praca mięśni może być zaburzona, więc to nie będzie tak, że postawa ciała przyjdzie Ci z łatwością, <clears throat> że utrzymanie prawidłowej postawy ciała przyjdzie Ci w 5 minut. Dlatego też postaraj się zrobić to spokojnie i zawsze z dostosowaniem do siebie, do swoich indywidualnych możliwości. Natomiast pamiętaj, że przy endometriozie otwieranie klatki piersiowej spowoduje, że wszystko to będzie się działo w obrębie miednicy, będzie związane z jej rozluźnieniem, a te pozycje też możesz wykonywać dosłownie kilka dni po operacji, po zabiegu endometriozy, dlatego że <clears throat> każde zamykanie się klatki piersiowej, zamykanie pozycji powoduje, że zwiększa się ryzyko powstawania obrzęków, które warto właśnie też pracą oddechową i postawą ciała zmniejszać. Jeżeli już postawa ciała jest przez Ciebie opanowana, możesz postawić sobie stopy kolana troszeczkę szerzej niż biodra i palce skieruj na zewnątrz. Minimalnie ugnij kolana, bo wtedy pozwoli Ci to na płynną pracę wyżej położonych segmentów miednicy i kręgosłupa. Biodra <clears throat> rozluźnione i wykonaj bardzo delikatne kółka rozluźniające, spokojne, płynne, bez ruchów szarpania w jedną stronę, ze spokojnym, płynnym oddechem. Dalej tak samo z dociskiem 3 punktów podporu na stopie. Możesz wykonywać jak najczęściej w ciągu dnia, nawet dwu, trzykrotnie po 40 powtórzeń w jedną stronę. Spróbuj teraz zrobić kółka na drugą. Możesz też, wczuwając się w swoje napięcia, wczuwając w ciało i w swobodny oddech, wyczuć, którą stronę koła wykonuje Ci się łatwiej, dlatego że zawsze będzie gdzieś tam u nas w ciele dominować asymetria i możesz mocniej wtedy pracować, więcej powtórzeń wykonać na stronę, która jest troszeczkę bardziej osłabiona.
Kiedy wykonasz koła po 40 powtórzeń, ustaw jeszcze raz miednicę neutralnie i zacznij balansować nią na boki bardzo płynnie, ale bez ruchu klatki piersiowej. Niech <clears throat> każdy ruch wychodzi tylko i wyłącznie z miednicy. To wszystko, co polecamy, to też jest oczywiście dla kobiet, które mają na przykład bolesne współżycie, bolesne miesiączki albo długo siedzą w pracy. To samo możesz wykonać z lekkim balansem miednicy do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu, ale pozwól sobie z każdym ruchem na większą swobodę i jeżeli to będzie tylko możliwe, na większy zakres ruchu.